Higiena, jedzenie, praca, jedzenie, praca, palenie, proszki, sen. Ja pierdolę, kurwa.
Czy panowie muszą tak napierdalać od bladego świtu? Że nie podwijam karty na zakładzie o siódmej rano, to już w waszym robolskim mniemaniu muszę być nierobem? Już możecie inteligentowi jebać po uszach od brzasku? Żeby se czasem kałamarz nie pospał godzinkę dłużej kapkę od was, skoro zasnął dopiero nad ranem. I żebym się kompletnie spalił w blokach już na starcie. Grunt, że kurwa inteligent załatwiony na dzień cały. Wrócicie napierdalać, jak siądę do pracy.
Z niedowierzaniem i zazdrością patrzę, jak meni w filmach bycie obcierają ręcznikiem z twarzy resztki piany po goleniu. Ja bym dzień cały czuł na twarzy skórze tą niespłukaną dokładnie pianę tę. Albo prawie nie płuczą ust z pasty po myciu do zębów. Co ją jedzą? Połykają do kurwy nędzy? Co z nią robią? Ja nawet gardło płuczem po myciu zębów. Opłukiwam. Dziś właśnie mi się kończą płatki z kukurydzy, więc wsypuję ich resztkę, licząc za pół garści.
Moja jest tylko racja i to święta racja. Bo nawet jak jest twoja, to moja jest mojsza niż twojsza. Że właśnie moja racja jest racja najmojsza!
Przecież moje życie, moje, miało wyglądać zupełnie inaczej. Zamknięte. Czy na pewno? E, na pewno. Na pewno ją szarpnąłem? I tak mnie będzie męczyć. Pierwszy, trzeci i piąty. Tylko po przestępnych.
Kurwa!
Jezus, ja pierdolę. Paranoja. A że przy oknie, a że przodem, a że bokiem, a że nie wiadomo dlaczego. Dlaczego wciąż mym udziałem jest taka paranoja?
Idę na zebranie Ligi Wolności.
Z ciuchami?
Ciuchami?
Ze szlafrokiem? Pasek ci się ciągnie.
Ta, ciągnie. Sylwuniu, synuniu, w kuchni masz brioszki ci kupiłam czekoladowe na kolację. Mama ci kupiła z czekoladą.
Mama ci brioszki kupiła.
Brioszki?
Brioszki na kolację? Ty chyba masz coś z głową.
Z dupą.
Z dupą to zawsze miałaś wściekliznę macicy, masz bez przerwy. Kup se kołek osinowy i usiądź siedź na nim, to cię uspokoi.
Świnia. Gnój. Wychodzę za mąż.
Za psa.
Za gówno.
Suka powinna wyjść za psa wychodzić.
I nie chowaj telefonu.
Po co ci telefon? Do gonienia się masz, wystarczą ci łapy. Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I.
M.
M.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
Jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? Tu?
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś. Kurwa. Tak jakbym ja miał wiedzieć, czy wlezą jej na dupę. Ja pierdolę. Te dupska przyłażą do kiosku na występnie na zakupy.
To już ostatnia kobieta?
I jeszcze jakaś głupia sraka za mną wykrzykuje mi przez ramię nad uchem.
Kobieta to już ostatnia? Tak.
No więc ja, choć nie potrzebuję i gówno mnie to obchodzi. Może mi pani tą dorzuci kobietkę tę?
Ojej, no, może panu jednak niepotrzebna.
Nie, dlaczego? Chętnie przejrzę. A ja oddalam się wesół. No może pół wesół.
Ała!
Czuję boli.
Jak cholera.
Boli czuję.
Ała!
Leży dwadzieścia minut, nie rusza palcem.
Co mi będzie pierdolić ta żółta kukiełka?
Jezu!
Palce rusza.
Kurwa, mam sztywną nogę. No co pani?
Z czym?
No co mi pani sra tu nim pod moim oknem?
To przecież tylko pies tylko.
To co, że pies? To ma mniej gówniane gówno od człowieka? Poszedł!
Spokojnie, Bobik, spokojnie.
A jak ja bym tak nasrał pod pani oknem? Pod panią!
Co pan?
A sram jak pani pies.
Chyba ma pan coś z głową.
Psy obowiązuje taka sama dyscyplina i reguły współżycia jak ludzi. Wolność jednych nie może być kosztem drugich.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurwa, nie pocałowałem stópki Jezuska przecież mojego przed wyjściem.
Zasłoń.
Co ty, wariatka?
Sam jesteś wariat. Nie będzie panu przeszkadzać, jak zasłonię.
Ale po co jest biały dzień? Samo południe, czwarta po południu, wrzesień, nie ma szóstej jeszcze.
Ech, ty wariatka jesteś. Tylko wstyd przed ludźmi tylko.
To ty jesteś wariat.
Po co ty chcesz zasłaniać, wariatko? Biały dzień, samo południe, czwarte po południu. Wrzesień, lato, pan mówi, jeszcze szóstej nie ma.
Nienawidzę cię.
Jeszcze kwadrans do odjazdu, ja już jestem mokry, koniec. Miałem wiersz napisać, wiersz. Dupa z pisaniem, chuj z poczytaniem. Nawet sportu w gazecie nie zrozumiem. Jestem w proszku. Kompletnie rozmontowany. Odkąd mój umysł myśli i sięgam pamięcią, to te klapy zawsze opadały. A dlaczego? Bo przez dziesiątki lat jedni bezmyślni kretyni pod kierunkiem innych bezmyślnych kretynów umieszczają muszle klozetowe w pociągach tak blisko ściany, że klapa po podniesieniu nachylana jest ku muszli i puszczona musi opaść. Dziesiątki lat. Jezu Chryste Przenajświętszy.
Ostatni. Mm-mm. Ostatni.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Jak kury.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
Żona. Wodzirejka głupia pizda.
No, śniadanie jem, jem, jem.
Tak, tak.
A w sklepie kupuję, kupuję.
Tak, super.
Całuję, całuję, całuję.
Ekstra.
Tępe cipy. Raszple z drutu nieuki jebane. Tylko czekam na to.
Czy byłby pan tak uprzejmy i pomógł mi zdjąć bagaże?
Nie.
Ko? Słucham?
Po prostu nie. Mi kto pomaga?
Jest pan mężczyzną chyba.
Ale ja jestem za pełnym równouprawnieniem kobiet. Umieram, mamo.
A tam umierasz zaraz, młodym człowiekiem jesteś. Umrzeć myślisz tak łatwo. Mleka się napij ciepłego, dobrze ci zrobi. Albo jest zupa od obiadu, jaką lubisz, pomidorowa, dobra.